Dzień dobry, Beata Chmielowska-Olech. Jutro będzie przyjemnie od 11 stopni na północy do 20 na zachodzie i południu kraju. Zapraszam na Teleexpress w czwartek 4 kwietnia. Zaczynamy. To już pewne, w maju zostanie wypłacona 13. emerytura. Posłowie ostatecznie przyjęli projekt Prawa i Sprawiedliwości. To oznacza, że każdy emeryt i rencista dostanie dodatkowe blisko 900 zł na rękę. Jest monitoring i już wiadomo, jak doszło do wypadku karetki na przejeździe w Puszczykowie w Wielkopolsce. Zginął w nim lekarz i ratownik medyczny, a kierowca jest w ciężkim stanie. Dziś w tym samym miejscu na torach utknęło kolejne auto. Tym razem udało się uniknąć tragedii. W Warszawie konwencja Koalicji Europejskiej. Opozycja ruszy do wyborów do Europarlamentu pod hasłem Przyszłość Polski. Wielki wybór. Liderzy koalicji przedstawili też 10-punktowy program wyborczy. Prawo i Sprawiedliwość odpowiada, że to puste słowa i puste obietnice. Parlament Europejski przyjął pakiet mobilności. Przepisy regulujące rynek transportowy w Unii Europejskiej są niekorzystne dla Polski i innych państw naszego regionu. A w kraju lekarze z Wrocławia uratowali rękę pacjenta, który obciął ją sobie podczas piłowania drewna. Szczęście w nieszczęściu, że pan Czesław bardzo szybko przyjechał do szpitala. Już rusza palcami. A my za chwilę pokażemy, jak rumuńscy gladiatorzy podbili piłę. Ale nie tylko. Mieszkańcy jednego ze szczecińskich bloków, zaniepokojeni dziwnymi odgłosami wydobywającymi się z wentylacji w środku nocy, zawiadomili policję. Okazało się, że w kanale utknął złodziej. Kogo przynoszą bociany, nie jest tajemnicą dla tych, co wierzą w bajki, ale co przynoszą, jest zagadką dla naukowców. Polskie Towarzystwo Ochrony Ptaków i Uniwersytet Rolniczy w Krakowie biorą pod lupę bocianie gniazda. Tych was nie napełni zupa, naczynia będą przepełnione artyzmem. W Kieleckim Instytucie Designu trwa Dekor Akcja, czyli wspólne ozdabianie was. Kielczanie mają okazję zaprezentować swoje talenty plastyczne. Sport w Teleexpressie zaczynamy od efektu nowej miotły, który bez zarzutu zadziałał w Poznaniu i Warszawie. Po zwolnieniu trenerów piłkarze Lecha i Legii przypomnieli sobie, że potrafią całkiem nieźle grać w piłkę i nowe rozdziały rozpoczęli zwycięstwami. Z gustami się nie dyskutuje, także jeśli chodzi o gusta kulinarne. Jedni lubią tak, drudzy siak. Jednych i drugich połączyło jednak wyjątkowe danie przygotowane przez kucharzy z Gorzowa Wielkopolskiego. Oto już nie tajna receptura na zwycięstwo w konkursie. Pora na muzykę. W sobotę w Warszawie wystąpi Danzel, belgijski wokalista i multiinstrumentalista. Sławę zdobył 15 lat temu piosenką Pump It Up. Jest ona jednym z największych przebojów muzyki tanecznej XXI wieku. A teraz Marek Sierocki, jego gość. Cześć, Marku.
No dobrze, pobujamy się teraz jeszcze po szkole. Chyba po szkole, bo nasz widz znalazł taką informację. Proszę bardzo, 2 kwietnia nową kredę wydajemy wyłącznie po okazaniu starej, zużytej. Ciekawe, czy zużytą kredę trzeba okazać w całości. Tak kończymy pierwszy z kilku wspólnych dni. Zapraszam na Teleexpress Ekstra i jutro o 17:00. Do zobaczenia. Dzień dobry, Beata Chmielowska-Olech. Zapraszam na Teleexpress Ekstra. To były imponujące manewry. Kilkanaście samolotów, 120 wozów i prawie 400 strażaków ćwiczyło walkę z gigantycznymi pożarami traw i lasów w okolicach Lipek Wielkich i Drezdenka. Strażacy doskonalili się i uczyli, jak działać na wypadek prawdziwego ognia. Nie ma żartów, mało deszczu, lasy suche, ryzyko pożarów bardzo duże. Leśnicy alarmują, w wielu regionach obowiązuje trzeci, najwyższy stopień zagrożenia pożarowego. Stąd apel o zachowanie szczególnej ostrożności. Bydgoscy społecznicy ciepłą myślą o Wielkanocy. Rusza akcja Ciepło Serca w Słoiku. Organizatorzy zachęcają do dzielenia się tym, co kupujemy przed świętami i tym, co już po biesiadzie zostanie na stole. Są nie tylko odważni, ale mają też gołębie serca. Strażacy z Opola wzięli pod własne skrzydła łabędzia, który od 3 tygodni miał złamane skrzydło. Oczywiście nie pomogli mu na własną rękę, tylko oddali w dobre ręce weterynarza. Podobnie jak o smoku wawelskim, w mieście królów krążą mity o młodszej siostrze Krakowa, Nowej Hucie. Ich obiektem są m.in. mieszkańcy. 70 z nich na 70 dzielnicy zabrało głos w tej sprawie. Wszystkie zebrało Krakowskie Biuro Festiwalowe. Za chwilę powiemy, dlaczego na Słowacji jest coraz mniej ptaków, a także dzieciom na Podkarpaciu wolny czas będzie teraz upływał bardzo przyjemnie. Ministerstwo Sportu i Turystyki oraz samorządy zapewniły darmowe zajęcia na basenie dla 15 podkarpackich gmin w ramach programu Umiem pływać. Kraina stawów, wodna miejscowość. Tak o swojej wsi mówią mieszkańcy Świerzowa w województwie dolnośląskim. Tam niemal każdy ma dostęp do wody. Kto może, ma plażę na swojej posesji. W sumie we wsi jest aż 17 stawów. Teraz nasza prognoza pogody. Proszę bardzo. To jest propozycja dla wszystkich, którzy uwielbiają podróżować, ale nie lubią latać samolotem. W Szwecji powstała grupa promująca wojażowanie pociągami i zdobywa coraz większą popularność, a tym samym coraz więcej zwolenników. W Światowym Dniu Bezdomnych Zwierząt Ekstra Sondę i Galewko przeprowadziła w schronisku w Celestynowie pod Warszawą. Warto adoptować takiego przyjaciela. Gdyby w piłce nożnej za walory estetyczne przyznawano dodatkowe punkty, to na pewno otrzymałoby je Napoli Piotra Zielińskiego. Pomocnik reprezentacji Polski popisał się pięknym strzałem w meczu ligowym z Empoli, ale niestety jego drużynie nic to nie dało.
W Teleexpressie Ekstra pora na informacje muzyczne. 55 lat temu na szczyt amerykańskiej listy przebojów weszła piosenka The Beatles, Can't Buy Me Love. 2 dni wcześniej utwór trafił na pierwsze miejsce brytyjskiego notowania. O tym wszystkim opowie niezawodny Marek Sierocki. Proszę bardzo. Nieco sentymentalnie się zrobiło. Miłego popołudnia Państwu życzę. Za chwilę program O co chodzi i Bronisław Wildstein. A ja spotkam się z Państwem jutro. Do zobaczenia.